Ciao, witam Was serdecznie po raz kolejny u mnie i dziś u mnie przepis na sałatkę z kopru i z pomarańczy. Być może wyda się Wam to dziwne, ale e, mieszanka tych warzyw i owoców w zasadzie jest bardzo dobra i bardzo zdrowa i uważam, że warto nagrać na ten temat filmik. Jest to bardzo prosty sposób na surówkę typowo włoską, którą jemy w szczególności w tym okresie wiosna-lato, ponieważ to jest właśnie sezon na koper. Mam nadzieję, że mnie skopiujecie i że przypadnie Wam do gustu, ponieważ uważam, że jest to prosty sposób na to, aby zaskoczyć Waszych gości i możecie wykorzystać sałatkę jako przystawkę bądź jako sałatkę, która towarzyszy głównej potrawie. Oprócz tego chciałam Wam jeszcze powiedzieć, <laughs> że to jest dobry sposób, aby urozmaicić Waszą kuchnię, ponieważ um, czasami warto spróbować czegoś, bo może odkryjecie, że to jest właśnie ten smak, którego szukaliście, to raz, a dwa, mm, tak jak to w życiu bywa, fajnie jest, jak można je sobie w jakiś tam sposób urozmaicić, a w szczególności takimi małymi rzeczami, małymi detalami, bo w kuchni to jak w modzie i tak dalej, i tak dalej. No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu, że będziecie nadal myśleć na YouTubie. Dzisiaj nie podałam Wam <laughs> meteo na Włochy. Dzisiaj jest dwadzieścia pięć stopni i jest piękna pogoda. Jak widzicie, za plecami mamy piękne słońce. Mam nadzieję, że teraz już będzie tylko coraz cieplej, bo bardzo długo czekaliśmy na piękną pogodę. Zapraszam nad jezioro Garda i do oglądania mojego filmiku. Ciao!
Tak jak już wspomniałam, to bardzo prosty i tradycyjny sposób, w jaki można przyrządzić surówkę. Jak widzicie, obieram pomarańczę. Następnie pokroję ją w ząbki. Możecie ją również skroić w kółeczka, ale ja wolę ząbki, ponieważ uważam, że są wygodniejsze do jedzenia. W podobny sposób kroję również koper włoski. Na takie właśnie małe kawałeczki. Odcinam te, wcześniej odcinam niepotrzebne części i obieram go w taki sposób, jak, jak wiecie na pewno, nie każda warzywa, nie każde warzywo jest perfekcyjne. I właśnie kroję w podobny sposób, jak pokroiłam pomarańcze. A cały sekret tkwi właśnie w cebulce. Cebulkę kroję w takie właśnie okrągłe kółeczka. Możecie użyć do tego właśnie szczypiorku, ponieważ cebula sama w sobie jest bardzo taka pikantna i nie każdy lubi surową cebulkę. Kolejnie łączę wszystkie składniki i w bardzo prosty sposób doprawiam, ponieważ używam jedynie soli i dobrej jakości oliwy z oliwek. Łączę wszystkie składniki, składniki mieszając i to by było na tyle. Jest gotowe. Uwierzcie mi, to bardzo prosty sposób, ale naprawdę polecam.
I to by było na tyle. Żegnam się z Wami. Zapraszam do śledzenia mnie na Instagramie oraz na Facebooku. I życzę Wam smacznego. Buon appetito!